Witajcie na kanale politycznym. Cały świat obiegła informacja o potężnym ciosie, jaki otrzymał Władimir Putin i cała Rosja, czyli uderzeniu w most Kerczeński, który łączy zagrabiony Ukrainie Krym z Rosją. Władimir Putin już rozkazał wszcząć śledztwo w tej sprawie, a na samym Krymie wybuchła panika. Zdarzenie na gorąco komentowali dziś generałowie Waldemar Skrzypczak, Mieczysław Bieniek, Bogusław Pacek i analityk wojskowy Jarosław Wolski. Zapraszam na materiał. Na moście łączącym anektowany Krym z terytorium Rosji doszło w sobotę rano do pożaru. Strona rosyjska podała potem informację o wybuchu samochodu ciężarowego, który spowodował zapalenie się cystern z paliwem na kolejowej części mostu. Prócz zniszczeń na kolejowej nitce mostu zniszczone są odcinki drogi na jednej z nitek samochodowych. Z opublikowanych zdjęć wynika, że jeden z nich runął w wodę. Tymczasem ukraińska agencja Interfax Ukraina podała, powołując się na źródła, że eksplozja nastąpiła w wyniku operacji specjalnej Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. S B U na razie nie skomentowała tych doniesień. Zdarzenie skomentował za to Michajło Podolak, doradca szefa Kancelarii Prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego. Krym, most, początek. Wszystko, co nielegalne, musi zostać zniszczone. Wszystko, co skradzione, musi zostać zwrócone Ukrainie. Wszystko, co należy do rosyjskiej okupacji, musi zostać wygnane. Prezydent Rosji Władimir Putin został poinformowany o sytuacji kryzysowej na moście krymskim i nakazał przeprowadzenie śledztwa. Rzecznik Kremla Dmitrij Pieskow poinformował, że Putin nakazał powołanie komisji rządowej do zbadania incydentu. Pieskow powiedział agencji informacyjnej Interfax, że prezydent polecił premierowi utworzenie komisji rządowej w celu jak najszybszego ustalenia przyczyn incydentu i likwidacji jego następstw. W skład komisji wejdą szefowie terytorium krasnodarskiego i Krymu, przedstawiciele Gwardii Narodowej, Rosgwardii, F S B, Federalnej Służby Bezpieczeństwa i M S W. Dodał, że minister transportu Witalij Sawieliew i minister do spraw sytuacji nadzwyczajnych Aleksandr Kurenkow jadą na miejsce zdarzenia. Tak zdarzenie skomentował na swoim Twitterze ekspert wojskowy Jarosław Wolski. Siły zbrojne Ukrainy złożyły Putinowi najlepsze życzenia z okazji siedemdziesiątych urodzin. Było dużo fajerwerków. Most na Krym zarwany, kolejowy definitywnie zniszczony, drogowy minimum w połowie jezdni. Błyskotliwa operacja sił specjalnych. Po konsultacji chyba jednak hipoteza o Swibiet jest najlepszym, ale nie pasującym idealnie wyjaśnieniem tego, jak zniszczono most. Za tą hipotezą przemawia widoczne wideo z eksplozją ciężarówki, latające płonące opiłki po eksplozji, które wskazują na anfo lub inną samoróbkę.
Eksplozja kilkunastu ton anfo faktycznie dałaby takie zniszczenia. Samobójca mógłby tak dobrać moment eksplozji, żeby porazić cysternę na moście kolejowym. Są jednak pewne ale. Film jest dość słabej jakości, wjechanie z Fibiet. Atak na most rzekomo monitorowany, sprawdzany i prześwietlany oznacza albo monstrualny burdel w Rosji, albo jakąś koronkową operację Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. Widok zerwanej jezdni nie jest jednoznaczny co do tego, jak doszło do eksplozji. Na razie trudno spekulować więcej. Tak zdarzenie skomentował generał Waldemar Skrzypczak. To jest prezent dla Władimira Putina na jego siedemdziesiąte urodziny. To było mu obiecane. Nikt nie wiedział, co zrobią Ukraińcy, ale to była tylko kwestia czasu. Jeśli rzeczywiście zapaliły się cysterny, to były to tak zwane cysterny zapalniczki i najprawdopodobniej doszło do jednocześnie zainicjowanej detonacji. Polega to na tym, że ciężarówka wybucha w określonym wcześniej przez pomysłodawców miejscu. Praktykowali to też Irakijczycy, Afgańczycy. To nie jest przypadek, że ten pożar wybuchł dzisiaj, dzień po urodzinach Putina. Nikt nie strzelił w tę ciężarówkę, ona miała się zapalić i wybuchnąć tam, gdzie wybuchła. Zostało to przygotowane perfekcyjnie, w każdym szczególe. Ten pojazd jechał w kolumnie i prawdopodobnie został zdetonowany. Musieli to być ludzie wpuszczeni na most przez Rosjan, bo oni kontrolują wszystkich wjeżdżających. Tam przypadkowa osoba nie wjedzie. Oni się o ten most bardzo bali. Moim zdaniem Ukraińcy, którzy dokonali zamachu, od jakiegoś czasu jeździli tam i oswoili ze sobą ochronę. Może nawet machali do siebie rękoma. Póki Rosjanie mają połączenie lądowe z Rosją, a więc korytarz idący od Rostowa przez Krym, to zniszczenie mostu nie stanowi dla nich większego problemu. Ale oni bali się tego, że Ukraińcy uderzą i nie wiedzieli, kiedy i jak do tego dojdzie. Wszyscy byli przekonani, że siły ukraińskie wykonają atak rakietowy lub lotniczy. Most był okrążony rosyjską obroną przeciwlotniczą do nieprawdopodobnych rozmiarów. To zaplanowana akcja, a nie przypadek. Ciężarówka mogła wybuchnąć wszędzie indziej, ale akurat wybuchła na moście krymskim. Jest to wizerunkowy cios w Putina. Most Krymski to było jego marzenie. On go otwierał, był ojcem tego pomysłu. Putin na pewno odpowie na to, co się stało. Wojskami lądowymi nic nie zrobi, bo są za słabe, więc będzie uderzał rakietami dalekiego zasięgu, atakując miasta, miejsca infrastruktury krytycznej i wszystko, co tylko się napatoczy. To może być szaleńczy atak. Ale Ukraińcy znoszą te ataki od dwudziestego czwartego lutego, więc czy będzie to sto czy dziesięć rakiet, to nie ma większego znaczenia.
Tak zdarzenie skomentował generał Mieczysław Bieniek. Jest to z punktu widzenia strategicznego i logistycznego bardzo istotny punkt, bo zaopatrzenie szło zarówno drogą kolejową, jak i połączeniem drogowym. Bardzo słusznie, że strona ukraińska nie mówi, kto to zrobił. Mogło to być uderzenie przeciwokrętowej rakiety Neptun. Ona ma potężny ładunek i może manewrować do trzystu kilometrów. Ukraińcy już jej używali. Mogły stać za tym także ukraińskie siły specjalne. W związku z uszkodzeniem mostu rosyjskie oddziały stacjonujące na Krymie będą odcięte od istotnego źródła zaopatrzenia. Od dostaw przez most Krymski uzależniona była także ludność zamieszkująca półwysep. To wpłynie nie tylko na morale rosyjskich żołnierzy, ale także rosyjskiego społeczeństwa. Na pewno będzie ten most zremontowany, ale to potrwa. Do transportu zaopatrzenia na Krym można wykorzystać zastępczo okręty desantowe czy frachtowce. Ale to nie jest coś, co zapewni ciągłość ruchu. To wymaga portów, załadunku, rozładunku, to jest ograniczony system zaopatrzenia. Do uszkodzenia mostu doszło wczesnym rankiem. Musiało być wcześniej rozeznanie osobowe, które zostało dokładnie skoordynowane z uderzeniem. Tak zdarzenie skomentował generał Bogusław Pacek. Ten most kerczeński to jest życie dla Krymu. To nie są korzyści tylko dla Federacji Rosyjskiej, to jest most, który miał być nienaruszalny. Od dawna się mówiło, że możliwy jest atak na most. Ukraińcy mówili, że nie mają odpowiednich środków, by zaatakować. To wisiało w powietrzu od dawna. Ten most jest newralgicznym miejscem, które zapewnia nie tylko dostawy broni i amunicji, które idą przez Krym do obwodów okupowanych Ukrainy, ale to jest również życie dla mieszkańców Krymu. Ten pożar teraz z pewnością pogorszy nastroje na Krymie. Pierwszym widocznym efektem jest panika w Rosji. Rosjanie są przerażeni, że dowództwo po raz kolejny nie zapanowało nad sytuacją, że Rosja jest słaba, że w szeregach armii dzieje się coś złego. Obarczana jest za to armia. Co do samego wybuchu, to nastąpił on na samym końcu składu pociągu, przewożącego cysternę z paliwem. Teraz odbywa się to na zasadzie domina. Od jednej cysterny zapala się kolejna. Teraz to jest bardzo poważne zdarzenie. Zniszczenia będą tam ogromne. Panika w Rosji spowodowana jest bezsilnością armii. W odbiorze społeczeństwa, mimo że nic na ten moment na to nie wskazuje, wiąże się to z zamachem. Ludzie z pewnością tak myślą. Zaczyna się dziać coś, co sprzyja Ukrainie. W Rosji zaczyna się psychoza, która będzie wywoływała presję na władzę. Oby ta presja zmierzała do tego, żeby zakończyć wojnę. Wcześniejsza presja obligowała władzę do zakończenia wojny, ale zwycięstwem na Ukrainie. Teraz chodzi o wycofanie się. Ukraina wykorzystuje każdą szansę do ofensywy we wszystkich możliwych obszarach, bo zdają sobie sprawę, że za chwilę nastąpi zmasowane uderzenie Rosji.